Cześć, jestem...
Cześć!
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 Jestem Tadek z whosline.pl, jest ze mną grupa.
Wymywamy!
Cześć, jesteśmy na Improfeście w Krakowie. Gracie tutaj, grałyście w zasadzie tutaj. Mieszają mi się czasy i przestrzenie.
Grałyśmy, będziemy grać.
Grałyście mikser. Na czym polega mikser?
Przeplatanka.
Za 5 minut występ. Nie wiedziałyśmy jeszcze dokładnie, czym jest mikser. Miał być troszkę czymś innym. Chyba możemy to zdradzić.
Tak.
Ale w końcu właśnie stwierdziłyśmy, że nie będziemy miksować krótkich form z długą, tylko zrobimy długą formę, w którą powplatamy różne motywy z krótkich.
Taki impro.
Impro.
No i tak sobie właśnie to zrobiłyśmy i no i tak
Mhm.
Forma tworzona na oczach widzów po prostu.
popłynęłyśmy.
Byłyście ostatnio w Irlandii.
Byłyśmy.
Tak. Jak to się w ogóle stało, że byłyście w Irlandii? Jaki był odbiór? Bo to jednak granie dla Polonii to jest inaczej prawdopodobnie niż to, co granie w kraju.
Na głowę.
Ci ludzie nie mieli w ogóle styczności wcześniej z tą formą, więc na początku tak dosyć jakby
Nikt nie widział wcześniej impro. Nikt.
Oni to, uważam, fantastycznie właśnie odebrali, bo była to dla nich nowość.
po cichu, po cichu, a później już
Coś zaskakującego.
Od początku dali się wciągnąć w ogóle w wir impro i byli bardzo otwarci, bardzo pozytywnie odbierali. I
No i podzielili się po prostu taką mocą energii,
Dali dużo.
tak
tak, która nam się też udzieliła i
Z waszych wyczynów scenicznych wiem, że bardzo lubicie śpiewać.
kochamy to.
Czy macie w planach dołączenie do składu muzyka?
Szukamy. Jeżeli gdzieś jesteś daleko lub blisko, czekamy na ciebie.
daj znać.
podobno w to mało powiedzianych już jest jakiś muzyk, ale chce się odłączyć, także zapraszamy ciebie do nas.
Mailem.
Możesz spełnić swoje marzenia, przyłączając się do nas.
Bydgoszcz też nie jest zła.
Jesteście całym składem kobiecym. Czy kiedy się spotykacie, na przykład teraz na festiwalu i gracie z facetami, czujecie inne skupienie na tym, jak się gra, niż jesteście we własnym gronie?
Zależy, czy facet jest przystojny, czy nie.
To dużo, tak.
To duże skupienie wtedy odchodzi, tak.
Więc tutaj nie ma problemów akurat.
Tak.
Żartownisie. <laughs>
Nie no, jest absolutnie cudownie, to jest zupełnie inna energia, jest świetnie. Uwielbiamy grać z facetami.
To może dołączycie do jakiegoś do składu.
No nie jest powiedziane, że to się kiedyś nie
Kto wie?
To wie.
zmieni.
Tak.
Zresztą naszym założeniem nie było, że musimy być koniecznie babską grupą, tak się złożyło.
Pierwotnie, jak byliśmy w etapie prób, mieliśmy dwóch kolegów, pracowaliśmy z dwoma kolegami, ale
To była krótka historia po prostu.
tak.
Czy zdarza wam się kłócić?
Nie.
Czasem.
Już widzę kłótnię.
<laughs> Nie no, jest cudownie. Na próbie zawsze musi być pierwsza godzina przegadana o babskich pierdołach, a potem już idzie, no. Jest dobrze.
No, piszecie o sobie jako o babkach temperamentnych, energicznych. I tak myślałem, czy to się...
No trzeba było się jakoś zaprezentować. No.
Nie no, ploty, generalnie jesteśmy nudziary, w ogóle jest słabo z nami, no.
Jak my mówimy, to same ziewamy po prostu.
No.
To jest takie nudne wszystko.
No.
No, ja kiedyś usnęłam, jak mówiłam sama do siebie.
A ja cały czas śpię na przykład.
No.
Macie też improwizatornię, własną szkółkę impro. Szkółkę czy szkołę nazwać?
Szkołę. Nazywamy to szkołą.
Uniwersytet.
Okej. Powiedzcie coś o improwizatorni.
No mamy to właśnie takie szczęście przewspaniałe, że możemy w Miejskim Centrum Kultury, możemy tam mieć swoje miejsce, możemy mieć improwizatornię, której jesteśmy częścią, ale oprócz nas jest właśnie i szkoła impro.
Pozdrawiamy!
Teraz rozpoczęły się również warsztaty, które z Agą mamy przyjemność prowadzić, a Aga była na pierwszych zajęciach z seniorami.
Tak, dokładnie. Teraz właśnie rusza grupa seniorska i uważam, że jest to fantastyczny pomysł. Oni kochają impro, impro kocha seniorów i to można fajnie połączyć i się w tym odnaleźć.
Także ewenement po prostu w skali krajowej, pierwsza polska seniorska grupa impro w Bydgoszczy właśnie została powołana do życia.
Tak.
Mamy teraz 3 grupy warsztatowe.
Poza tym również zapraszamy ciekawych gości na wykłady, na warsztaty, że cały rok jest bardzo intensywny,
Zapraszamy inne grupy, żeby razem improwizować, żeby się inspirować.
żeby bydgoszczanie też poznali inne grupy z Polski, nie tylko ten babski skład. Na przykład za tydzień już występuje z nami fantastyczna, fenomenalna grupa ad hoc.
Jeszcze nie bardzo znana w Polsce, ale kto wie, już może niebawem.
Po Bydgoszczy już będzie naprawdę na całym świecie.
Macie jakieś plany na naprawdę najbliższą przyszłość? Janek, schowaj koszulę.
Na najbliższą przyszłość dużo planów. Przed nami Camera Image, taki fantastyczny festiwal w Bydgoszczy, który jest festiwalem filmowców, ale my również filmowo będziemy mogły się zaprezentować na tym festiwalu. Potem Północna Polska, że tak powiem tajemniczo. Dużo warsztatów przed nami, dużo pomysłów, dużo projektów międzynarodowych również. Także myślę, że będzie wesoło.
Pomysły są, tak.
Dziękuję i życzę powodzenia.
Dzięki!
Dziękujemy!